Taki nas poranek przywitał. Bezpiecznie. Nocą jest cisza, spokój. Ten Carrefour, Carrefour Mini bardzo dobrze wyposażony. Tam co jest teraz widno, można kupić bardzo dużo rzeczy europejskich. W oddali widać statek płynie. To są te autobusy wodne. To są takie ławeczki, można sobie siąść. Troszeczkę ponad brzegiem. Wychylić się za brzeg. Wędkarze też chyba z nich korzystają, żeby być trochę głębiej. No, widok bardzo fajny.
Mamy dziś do przejechania 330 km. Postanowiliśmy go pokonać darmowym odcinkiem drogi, żeby sprawdzić różnicę. Już wiemy, że godzinę dłużej się na pewno nim jedzie, według nawigacji. No i nie ma czteropasmówki, a na razie dwupasmówka. Droga nie jest jakaś zła. Może nie jest tak idealna nawierzchnia jak na tej płatnej części. Natomiast jest przyzwoicie.
To jest 10 lat różnicy.
Nadal jedziemy tymi darmowymi drogami. No nie jest źle, chociaż mają taką dość dziwną nawierzchnię.
Jak po Pumeksie.
Taka, no,
Jakbyśmy jechali po Pumeksie cały czas.
taka szorstka, chropowata. I trochę drży samochód. Właśnie zaliczyliśmy tę stację CPN. O, patrz! Wyszło nas poniżej 3 zł tankowanie. Zatankowaliśmy 51 litrów. I gnamy dalej. Następny przystanek. Zapomniałam nazwy, ale plaża.
Plaża. Jest godzina czasu różnicy w czasie jazdy. No wynika to z tego, że właśnie przejeżdżamy przez miasta i na tym się traci, tak? Ale w tą stronę nam jakoś nie zależy bardzo, szczególnie na autostradach. Autostrady sobie zostawimy na powrót już do Polski. I wtedy czasowo, bo będziemy mieli tylko 3 dni niecałe.
Dokładnie tak. Żeby wrócić. Będziemy musieli trochę podgonić.
Bo do pracy rodacy w poniedziałek.
Widać, że już wjeżdżamy w takie cieplejsze tereny, bo już na każdym dachu widać te podgrzewacze wody.
I czuć obornik.
Nie czuję.
Nie czujesz? Może masz koronawirusa? <laughs> Zaleciało obornikiem, także widać, że tutaj się uprawia cały rok.
Nie chcę nic mówić, ale podobno tak jest, że ten, kto pryknie, czuje pierwszy.
Kto pierwszy poczuje, ten powietrze psuje.
O, i to jest właśnie to. Tutaj też ropa 6,07 lira.
A lir jest poniżej 50 groszy.
Tak, 47 na dzień dzisiejszy. Wczoraj był 48. Jeśli macie tylko czas, to ja bym nie przepłacała, no nie?
Tak, z autostrady.
Za te płatne. Nie ma sensu. Te bezpłatne są naprawdę dobrej jakości. Są dwupasmówki cały czas. Jeszcze się nie zdarzyło, żebyśmy jechali taką drogą jednopasmową.
Tym bardziej, że wbrew pozorom te ich autostrady do najtańszych nie należą. To już nie są małe pieniądze.
Trzeba powiedzieć, że uważa się dlatego, że są tureckie autostrady tanie, bo naprawdę mają bardzo dużo kilometrów i tam na przykład za, nie wiem, no 70-80 lir przejedziecie 400 kilometrów, co u nas w Polsce pewnie by ładnie po kieszeni pociągnęło.
No, ale
Natomiast takich kawałków przez Turcję robi się dużo i to się już sumuje i wtedy kwota nie wychodzi mała.
O, tutaj pomarańcze między drogą.
No, kurczę, fajnie.
Fajnie. Oj, uważaj drzwi!
Widzę.
Matko boska!
Ty to jesteś pani kara taka.
Ja nie jestem panikara, tylko ty po prostu wodzisz wzrokiem po balkonach zamiast po asfalcie.
Po balkonu. Po pomarańczka.
No po balkonach. Po pomarańczkach, pomarańczkach.
Ciekawe, jakby się zaczął, sobie zerwał ze dwie pomarańczki.
Jak urwałbyś drzwi chłopu w Merolu, to dopiero by było.
No to przecież to jest jego wina. To jest jego wina, nie moja.
No to co, a jakby porysował naszego Ferdzia?
To by zapłacił za to.
No ale już Ferdziu nie taki sam by został.
Byśmy mieli pamiątkę z Turcji.
Tak, byśmy siedzieli teraz tydzień u mechanika.
My nad morzem.
Tak, a gdzie byśmy spali?
Znalazło się.
Tak, znalazło.
To jest chyba 5.
Dobra, może starczy. Może tutaj mają, wiesz. Będziemy myć. Zobaczymy, czy za 2 złote na nasze umyjemy kampera. Matko! To był rzut.
Ale trzymaj, bo to 3 minuty będzie było.
O, 3 minuty za 50 groszy, za 47 groszy. Powiem wam, że jest interes. Tym.
Nie, bo to piana to ci poleżeć trochę. Trzymaj, dawaj ognia.
Tak świątecznie.
Dach mu odpuścimy. <laughs> Jest tutaj drabinka w razie czego do dachu, jakby ktoś był zainteresowany. Ale wydaje mi się to bardziej niebezpieczne. Jakieś blachy trapezowe są położone na to. Odpuścimy sobie dach. Na dach ja wejdę i najwyżej mamy gąbkę na kiju taką ręczną i umyjemy to ręcznie przy najbliższej okazji. Szoruj! Góra, dół, ale wyżej! <laughs> Dobrze, okna dobrze. Tu nad kratką, bo jest zaciek. O tu, o tutaj dokładnie. <laughs>
Tak jest, panie.
No.
Diśka będzie, panie, diśka.
Good price, mister, good price. Ruszaj się.
Diśka, idziemy cię, diśka.
Ruszaj się. Jedziesz teraz tył. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale dostanie pół.
<laughs> O kurwa.
<coughs> No okej. BHP może to tu nie jest na najwyższym <laughs> poziomie, jeżeli... Nie, poważnie, bo to śmieszne jest, bo wpadła, ale mogłaby sobie skręcić nogę. A ja wiem coś o tym, bo sobie ostatnio skręciłem, więc jest to ból niemiłosierny i tu by było przykro mi. Ale moi drodzy, 50 groszy i 3,5 minuty, czy 4 minuty macie mycia, więc no nasze myjnie przy tym to się kryją. Pięknie, kotku, wyglądasz. Jak kobieta pracująca.
Panie, to już nie dicha, to już więcej pana wyjdzie. Uwaga!
Trzymam. Włącz zielony.
Umyję się! Dobra, wystarczy!
Okej.
Dobra, już! Jesteśmy w knajpce. Tak wygląda menu. Ze względu na to, że restauracje są pozamykane, ale nie dla nas, <laughs> to nas puszczałem do takich osobnych pomieszczeń.
Teoretycznie.
Ups, samochodzik Szymusia.
Wow. Przeżył terenówka, przeżyła.
Do takich osobnych pomieszczeń, gdzie możemy w spokoju zjeść, nikt nas nie widzi, nikt nas nie wygoni, policja tu nie dochodzi.
I klimat nawet włączyli, już się coraz cieplej robi.
No. I za każdym razem, jak jesteśmy w knajpach, to dają takie za darmo przekąski. I tu na przykład dali sałatkę i taki chlebek, coś takiego. Zabójcza papryczka. No tutaj to można by pochodzić, powiem ci szczerze. Ale zobaczcie, ile jest śmieci na poboczu. Bardzo nie dbają tutaj o czystość. Zatrzymaliśmy się. Zobaczcie gdzie. Takie widoki mamy. Zrobiliśmy sobie kawkę. Bardzo wieje, więc
I bardzo smaczne
najlepsze, jakie w życiu jadłam.
wafelki w czekoladzie kosztują 2 liry sztuka.
Czyli złotóweczka, niecała.
Około złotówki, tak. Na ostatnim postoju, co mieliśmy obiad, kupiłem wszystkie, jakie były dostępne, czyli tam bodajże 6 czy 7 sztuk. <laughs> I będziemy szukać, kupię całą paczkę. <laughs> Nawet choćbym miał wydać 20 parę złotych, to naprawdę warto, bo bardzo dobre.
Najlepsze ciastka, jakie jadłam w życiu, powiem wam szczerze. Żadne polskie czekoladki nie równają się z tym.
I czytamy aktualnie wasze komentarze pod naszym poprzednim filmem. Bądźcie grzeczni. <laughs>
<laughs> Tak. Macie grzecznie pisać pod postami. Niegrzeczne komentarze będą nielubiane.
Na szczęście takich jeszcze nie było, ale to tak tylko lepiej zapobiegać niż leczyć.
<laughs> Profilaktycznie mówimy. Tak, tak. Profilaktycznie mówimy. Bardzo dziękujemy za życzenia zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. I dziękujemy też za życzenie udanej podróży. Mamy nadzieję, że się spełni.
I już życzenia noworoczne nawet się pojawiły, także również dziękujemy. Nowy rok spędzimy jeszcze w Turcji.
Tak.
Tak, i pierwszego, czyli w nowy rok w sumie, bo w Sylwestra spędzimy w Turcji, a pierwszego w nowy rok rano zjemy śniadanie, napijemy się kawy i zapinamy wszystkie możliwe konie w naszym Fordzie i jedziemy do przodu.
I do domu.
Bo będziemy mieli...
Myślimy nad czerwoną wstawką nad koła.
Bo czerwony jest szybszy.
Tak, bo to zawsze 6-7 koni dodaje, dlatego musimy się zastanowić. <laughs> Klocki, zaciski od klocków.
<laughs> Zrobimy czerwone zaciski od klocków hamulcowych. Masz czerwony lakier do paznokci?
Demet, kupimy gdzieś po drodze. A wy, miśki, subskrybujcie kanał. To może kiedyś się dorobimy więcej takich kubków, porozdamy. Na razie mamy tylko jeden, bo jesteśmy niskobudżetowi.
Ja mam fajniejszy.
Jest godzina 17:40, a tutaj nadal widno. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, czy tam nagrywaliśmy we wcześniejszym filmiku, ale na przykład w Stambule o godzinie 16 było już ciemno. Słońce wstawało o 8, zachodziło o godzinie 17, czy tam 16. A tutaj jest nadal widno. Kwitną kwiaty. A mijaliśmy przed chwilą całe rondo w kwiatach. O, tutaj na drzewach też, o właśnie w takich. Czujemy to też po sobie, bo nie jest włączone ogrzewanie. A my jesteśmy wszyscy w krótkich rękawkach, bo jest dość, dość ciepło w samochodzie. Na dworze jest troszkę chłodniej niż w aucie, bo wieje.
Tak jest.
Dobry mąż, dobry mąż. Wie kiedy przytaknąć.
Tak jest.
Jakby sobie nawet korki do uszu wsadził, to tylko by przytakiwał. Byłoby on by robił, tak jest.
No, kamper jest zamknięty, co tam jest restauracja Kapeleja, te coś tam.
Restauracja jakaś?
Dobra, no jedziemy, zobaczymy.
No zobaczymy, może to tu.
Dobra, dobra.
Możliwe, że trafiliśmy na jakiś kemping, ale nie jesteśmy pewni. Zobaczymy. Jak coś nie jest źle.
Okazało się, że ten kemping nie jest czynny w okresie zimowym. Musimy sobie znaleźć jakieś inne miejsce. Pan powiedział, że będziemy musieli w okresie tutaj zimowym stanąć sobie gdzieś za darmo, na dziko, bo dwa kempingi, które tu były, niestety są zamknięte. Dobra, to by już wystarczy dziś. No, obudził nas. Już, Zuniuś.